Hejka kochani, z tej strony Julia i dwa tysiące dwudziesty piąty rok już tuż za rogiem i tak jak w poprzednim roku miałam takie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wstęp do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I w tym roku, albo na następny rok chcę zrobić to samo. Ogólnie chcę zrobić to samo, czyli stworzenie swoich celów, taka motywacja, taka inspiracja na następny rok, vision board i na czym właśnie bym chciała się skupić, czyli takie te cele. W tamtym roku, jak robiłam tą swoją vision board i ogólnie ten cały filmik, to on nie był taki do końca pełny, taki do końca cały, ponieważ to była moja pierwsza vision board i zauważyłam, jak dużo zrobiłam w niej po prostu błędów. Zauważyłam, że po prostu na mojej tablicy nie ma takich konkretnych celów, to były wszystkie takie cele związane bardziej takie osobiste, że się chyba bardziej skupić w tym roku na sobie. I co jedyne mogę powiedzieć, że to, co było rok temu, a to, co jest teraz, jest po prostu niesamowite, bo tak dużo rzeczy się zmieniło. Nie wiem, czy to dzięki vision board, czy w ogóle w tym roku się bardzo dużo zadziało, ale tak, po prostu aż w to nie wierzę. No i, no i zauważyłam, że ogólnie moje podejście, wszystko, co było w tamtym roku, się kompletnie zmieniło. Zmieniłam się psychicznie, zmieniłam się e, wyglądowo, zmieniłam swoje cele i nastawienie ogólnie na wszystko, więc jestem bardzo z tego dumna i zauważyłam po prostu moje błędy z poprzednich lat, które mogłam zmienić i potem je udoskonalać, więc bardzo się cieszę, że doszłam do tego w końcu i że w końcu to zauważyłam. I tutaj podsumowałam trochę tamten rok, powiedziałam te zmiany i w ogóle, więc teraz przejdę do podsumowania ogólnie mojej vision board. Jak wiecie lub nie, ja miałam ją w ramce. Teraz mam plan, że po prostu mam już duże kartki i po prostu będę na dużej kartce, albo zrobię po prostu to na tym. Jeszcze zobaczymy. I tak ona się prezentuje, prezentuje. Ona była zawsze przed moim biurkiem. Teraz przekręcamy i patrzymy, co się z niej spełniło, a co nie. Postawiłam tu moją vision board, tak nie wiem, czy ją widzicie, czy nie. Wydaje mi się, że ją widzicie jako tako. I pierwsza rzecz, ja tu mam zeszycik, żeby nie było, ja mam wszystko zapisane, tak w skrótach, ale mam zapisane. No i pierwsza rzecz to zacznijmy o mojej estetyce. Tutaj miałam estetykę takiej vanilla clean girl. No i się bardzo cieszę, ponieważ w końcu odkryłam swoją estetykę i odkryłam to, że warto po prostu być sobą i nie udawać nikogo. <laughs> To też jest bardzo ważne. I poczułam to, że ja jestem ogólnie w estetyce każdego po trochu. Jak chodzi o cery, jak widzicie, tutaj mam różne twarze, właśnie mam takie czyste i w ogóle. Chciałam powiedzieć, że mój stan cery się poprawił i dbałam o nią i w ogóle. Teraz jedynie to muszę ją tylko oczyścić, ale nie mam żadnych wyprysków, ani nic. E, możecie sami zobaczyć.
Nie ma nic, więc z tego jestem bardzo dumna, bo były okresy oczywiście, że były gorsze i oczywiście będą okresy, bo to jest normalne, ale tu bardziej chodziło mi też o taką higienę, o takie dbanie o siebie. Ja od małego mam ogólnie bzika, jak chodzi o higienę i w ogóle, więc tutaj akurat nie było problemu, ale zawsze widziałam, że ktoś to dawał, zawsze chciałam, żeby to mi to przypominało, zawsze mówiłam, że będzie zawsze lepiej. Jak chodzi o stan cery, bo jak patrzyłam czasami na tą cerę, to miałam takie ojeju, dlaczego mam te pryszcze lub coś w tym stylu, ale potem po prostu uświadomiłam sobie, jak patrzyłam na tą vision board, mówiłam: Julka, są momenty lepsze i gorsze, masz teraz ten gorszy moment, po tym gorszym momencie będzie ten lepszy. I tak po prostu sobie tłumaczyłam i, i, i tak mogę powiedzieć, jak chodzi o moją cerę. Jak widzieliście, mam tutaj paznokcie na mojej vision board. I o co mi chodziło? Bo wtedy, w tamtym roku nie chodziłam na paznokcie, robiłam paznokcie sama. I strasznie mi to stresowało. Stresowałam się tym, że one mi odpadną, bo nie robiłam ich jakoś profesjonalnie, nie, nie znałam się, ani się też niezbytnio starałam, ponieważ po prostu one były dla mnie, sprawiały, że marnowałam czas przez to, więc postanowiłam, że będę chodziła i teraz chodzę do kosmetyczki, jak ktoś zauważył na moich filmikach. I mam śliczne paznokcie. Miałam paznokcie takie i miałam już białe paznokcie, więc spełniłam ogólnie tak dosłownie, dosłownie spełniłam z tych podpunktów. Jak chodzi o sylwetkę, bo tutaj widzicie, mam Pilates Princess Era, miałam taką erę i mam ogólnie tutaj sylwetkę, mam trzy panie ze sylwetkami i dosłownie mogę wam powiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku chodziłam takim nastawieniem, żeby chociaż osiemdziesiąt procent dać jakby na siebie, żeby się skupić na sobie i w ogóle, bo zawsze skupiałam się na innych, żeby im pomóc i pierwszy raz miałam taki rok, że po prostu chciałam się na sobie skupić. No i dzięki temu, wydaje mi się, y, schudłam dziesięć kilo, więc bardzo, bardzo się cieszę. Nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ale tak. Kolejne tutaj rzeczy. To mamy kamerę, to już mówiłam, ta kamera ma już rok. Wszystko najlepszego kamerą, bo ja ją na święta dostałam, pamiętam, ej, sobie przypomniałam, na święta ją dostałam. To, to kamerę, no to mam i nagrywam z niej, więc bardzo się cieszę. No i mogę wam powiedzieć trochę, jak chodzi o te banery, o te, te montowanie, w ogóle jestem trochę na siebie zła, jak chodzi o ten rok, o YouTube, o mój kanał, że nie byłam taka regularna i że nie starałam się tak, jak u mnie powinnam, bo naprawdę sprawia mi to radość. Tutaj gadanie do was, montowanie to ja lubię to robić, ale nie wiem dlaczego po prostu miałam takie momenty, że po prostu nie, nie nagrywałam, nie montowałam i, i było jak było. I to akurat jestem na siebie zła, ale jedną rzecz, która mnie bardzo cieszy, to jest, że wbiliśmy tysiaka na YouTubie, więc bardzo się cieszę i mam nadzieję, że to będzie tylko rosło i bez was bym tego nie zrobiła, więc Dziękuję i kocham Was. Teraz współ-, współpracę, czyli mamy tutaj sesje zdjęciowe i tutaj chodzi mi też, trochę chodziło mi tu już też o współpracę. Trochę źle to pokazałam, ale też o to mi chodziło i mam swoją pierwszą współpracę. Jak już chyba dobrze wiecie, jest to po prostu kurs w w w kropka matura w probówce kropka p l, który bardzo polecam i po prostu, no, jest to idealny kurs, ponieważ, <laughs> ponieważ jestem na rozszerzeniu biolchem i po prostu naprawdę każdemu, kto jest na rozszerzeniu biolchem, polecam ten kurs. No i to jest moja pierwsza współpraca i mam nadzieję, że to nie będzie moja ostatnia współpraca, bo ogólnie każdego chyba młodego influencera jest marzeniem mieć z kimś jeszcze jakąś współpracę. I jak już wspomniałam jeszcze o sesjach zdjęciowych, to wam powiem, że bardzo chciałam mieć sesję zdjęciową. Jakieś marki, ciuchów lub coś w tym stylu. Zawsze to chciałam robić, zawsze chciałam mieć jakąś sesję zdjęciową. I nie wiem, czy to można zaliczyć, bo to nie była taka profesjonalna sesja zdjęciowa, ale mam z Grecji, mam śliczne zdjęcia, które zrobiła mi moja siostra i po prostu wyglądają one o wiele, wiele lepiej niż te po prostu z sesji zdjęciowych, które mi się bardzo podobają. Więc tutaj wam dam kilka zdjęć tych moich ulubionych, najlepszych i moim zdaniem ja mogę ten punkt po prostu odhaczyć. Mój styl, bardzo zmieniłam swój styl ubioru, mm, odnalazłam swój styl ubioru i już wiem w końcu, w jakim kierunku idę, wiem, wiem co mam przed kupować, jak idę gdzieś do jakiegoś sklepu zresztą, więc e, bardzo się cieszę i mam sweterki, może nie dokładnie te same, ale czuję się jakbym po pro-, czu-, po prostu wiem, że już odnalazłam to wszystko i właśnie, e, o to mi ogólnie chodziło. Kolejną rzecz jest tu punktem, to jest czytanie książek. W tym roku mniej czytałam książek niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czytałam chyba trzy książki w tym roku, a w tamtym roku chyba czytałam, czytałam mnóstwo książek. I mam tu również takie różne teksty i wydaje mi się, że dużo się z nich spełniło. I jeszcze mam jeden tutaj taki, też chodzi o social media. To jest, e, taka aktywność i chodziło mi tu, żeby być aktywna na Instagramie i na TikToku. Na Instagramie mi zasięgi chyba spadły, ale nic do tego nie mam, jakby bywa, nie jestem zbytnio aktywna na Instagramie, choć się staram. To powiem wam, że na TikToku, gdy się staram, to naprawdę idzie w górę i są różne filmiki, które się wybijają naprawdę wysoko. I jestem z niej szczęśliwa, choć nie jestem taka sławna, sławna, sławna. I to jest właśnie podsumowanie mojej vision board. Kolejnym etapem jest, są ogólnie moje cele na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Stworzyłam piękną listę, są to takie, jest to taka po prostu lista, tak żeby wiedzieć, na czym się bym chciała bardziej skupić i w ogóle.
E, I pierwszą rzeczą jest zacząć czytać tak regularnie. Tak jak już wspomniałam, w tamtym ro- w tym roku nie czytałam jakoś za dużo książek, ale tu bym chciała chociaż pięć stron dziennie. E, lepszy mindset, mieć dobre oceny, aby się starać, żeby się uczyć e, na każdej sprawie, na każdą kartkówkę, zadbać o włosy. I jak widzieliście, byłam blondynką, teraz jestem brunetką i to już jest na stałe, to nie jest żaden toner, byłam u fryzjera z tym. I e, bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że zacznę po prostu dbać o nie, to będą jeszcze lepsze. Em, I tak, na razie wyglądają one tak i na razie nic nie mogę z nimi nawet zrobić. Zacząć ćwiczyć regularnie. No i jedną z najważniejszych rzeczy, czyli ograniczenie telefonu, co założyłam w tym roku. Długo, dużo, dużo przesiedziałam na telefonie. Może początek roku nie było tak źle, to teraz jest coraz gorzej. Znaczy nie mówię, że mam jakieś problemy z tym i w ogóle, bo to nie jest aż tak długo, ale moim zdaniem po prostu jest to już długie, za długo siedzę na tym telefonie i ja bym chciała to zmienić, więc yy, mam jakieś już ograniczenia wstawione, bo yy, zaczynam już od teraz, nie zaczynam to od nowego roku, tylko już staram się wszystko wdrożyć od teraz, żeby było mi łatwiej. No i teraz, kochani, najlepszy etap, czyli tworzenie mojej vision board, czyli znaczy nie tworzenie, tylko aktualnie będziemy wybierać te cele, będziemy szukać zdjęć, yy, inspiracji na Pinterestie lub w internecie ogólnie. Yy, ja już mam tu tablecik i będziemy szukać wszystkiego. Ogólnie trochę zimno się zrobiło, dlatego się ubrałam i chciałam wam powiedzieć, że ja zrobiłam tutaj takie ładne części mojego, mi, mojej vision board i za niedługo będę je drukować, bo tam kilka razy zapisałam niechcący. Już je wydrukowałam i prezentuje się to tak. I są one takie szare i nie takie, ale ja korzystam z zwykłej drukarki e, i nie są one zbytnio takie wyraźne. No ale let's go z robieniem, tworzeniem mojej vision board. Ja ogólnie mam teraz kilka kart i będziemy je teraz wycinać, więc zapraszam do wycinania. Nie tak, tu mam teksty, tu mam naukę, tu mam przyjaciół, e, tu mam social media, tu mam podróże, e, glow up, e, sylwetka, torcik, styl.
To wszystko. Rozwaliłam. Rozumiem. O! Tak się prezentuje moje vision board. Jestem z niej tak zadowolona. I kolejna rzecz, czyli już taką ostatnią rzeczą, którą będziemy robić, czyli przypomnienia, czyli co miesiąc musimy sobie nastawić przypomnienie w naszym kalendarzyku. I zrobiliśmy już to, więc bardzo się cieszę, bardzo, bardzo się cieszę. Jak Wam się podobają takie filmiki, podoba Wam się taki filmik właśnie związany z tą vision board, to bardzo się cieszę. Chciałam Was oraz mnie zmotywować do stworzenia właśnie takiej vision board i Was bardzo zachęcam do takiego stworzenia, ponieważ jest to rzecz po prostu cudowna i niesamowita. Aż nie mogę się napatrzeć, po prostu ona się... Ja Wam rzucam buziaczki. Do zobaczenia, pa!